Tak teraz właśnie u nas wygląda i dlatego właśnie mówiłam, że wcale nie chcecie tego widzieć. O, to jest właśnie bałagan, statek po remoncie. Szafa jeszcze nie zrobiona, bajzel ogólny, o. Drzwi już założyliśmy. Kibel. Łazienka. Proszę bardzo. Wanienka elegancka. Trzeba przejechać się wykąpać. Pokażę wam, jak woda leci za to wypas. O, super. Tak wyglądacie właśnie.
Dokładnie, no teraz intensywnie szukałem tej chaty.
Tak wygląda kuchnia, jeszcze nie zrobiono. Kupiliśmy sobie rowery. O, króliki, Bartek przez chwilę.
Przez ostatnie 2 tygodnie to przynajmniej raz dziennie oglądałem jakiś dom.
I w tą stronę ogólnie straszny bałagan. Schodziki na górę.
Schodzę dwa angielskie, czwartek i piątek.
Aha, i jeszcze łazienka. Musi być. Tutaj się suszy pranie. O, proszę bardzo. Praleczka. Prysznicek, o. A tak my wyglądamy.
Coś takiego, że
No nie, no pomachaj. A teraz ja.
no jakby życie jest, jak masz taką pracę, że
<laughs> No już wystarczy. Wyłączaj.
nie musisz się